Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Witam Państwa wróżka Katarina. Gorąco zachęcam do tego, aby być ze mną w dzisiejsze popołudnie, w dzisiejszy wieczór, w tę pogodę, którą ciężko nazwać i określić. Jestem z Państwa od godziny siedemnastej czterdzieści pięć do godziny dwudziestej czterdzieści pięć i w tym okresie, w tym czasie czekam na Państwa es em esy, czekam na Państwa wiadomości i czekam również na Państwa telefony. Wszystkie numery, na które, pod które należy dzwonić, wyświetlane są na dole ekranu. Także uruchomiona jest usługa callback dla widzów z zagranicy, szczególnie także jeżeli ktoś miałby ochotę skorzystać, również gorąco zapraszam. Przypominam, aby w es em esach zawierać imiona, zawierać datę urodzenia i jeżeli nie znamy daty urodzenia, to wystarczy znak zodiaku lub naturalny kolor włosów. Oczywiście zachęcam Państwa do tego, aby zawrzeć swoje daty urodzenia. Jeżeli jest jakiś szczególny problem, oczywiście zerknięcie na numerologię bardzo, bardzo pomoże i ułatwi nam, ułatwi nam sprawę. No oczywiście posługuję się głównie kartami, natomiast jeżeli problem tego wymaga, oczywiście zerknę na datę urodzenia i razem spróbujemy zobaczyć, co możemy zrobić. Ja już od Państwa otrzymuję es em esy, za co bardzo, bardzo dziękuję. Gorąco zachęcam do tego, aby program oglądać. I przypominam tylko tak, gwoli ścisłości, że wszystkie nagrania znajdują się w archiwum, które pojawiają się dosyć szybko. Także jeżeli ktoś z Państwa akurat przegapił lub coś się wydarzyło, na przykład internet się zawiesił, <laughs> co czasami Państwo piszą do mnie, to wtedy proszę cierpliwie poczekać na, na powtórkę, na nagranie w zasadzie i, no i sobie obejrzeć raz, raz jeszcze. Ja oczywiście Państwa informuję, że na es em es odpowiedziałam, także są Państwo na bieżąco. Dziękuję, że tak Państwo do mnie piszecie. Ja już oczywiście się ubiorę do pracy. Przypominam tylko, że nie wróżę osobom niepełnoletnim oraz odpowiadam w zasadzie na wszystkie pytania, oprócz pytań o śmierć oczywiście. Nie typuję też numerów totolotka, także proszę też z takimi pytaniami do mnie nie pisać. I nie odpowiadam na pytania o zdrowie dzieci poniżej osiemnastego roku życia. Państwo, którzy są dorośli, oczywiście możecie zapytać o, o swoje zdrówko. Ja przynajmniej wskażę obszary. Wiadomo, że nie postawię diagnozy, natomiast mogę pokazać, w którym miejscu coś się dzieje, na co należy zwrócić uwagę. Czekają na Państwa karty Tarota, karty Lenormand i karty cygańskie i tymi narzędziami będę się posługiwała dzisiejszego wieczora, zresztą nie tylko dzisiejszego, ale podczas poprzednich wieczorów również tych kart używałam. No i myślę, że się sprawdzają, że Państwo e, lubią, tak, e, kiedy odpowiadam na Państwa pytania na wizji i tak też dzisiaj e, uczynię i przechodzę od razu do pracy, ponieważ już tutaj es em esy się pojawiły. Ja tylko przypominam, żeby cały czas pisać i w trakcie trwania programu i będę na bieżąco odpisywała. <clears throat> Dobrze. I S M S jest... I S M S jest... Nie ma prośby anonim, więc czytam tylko imię. Pisze Kasia. Czy mąż poważnie myśli o rozwodzie, czy podejmie jakieś kroki w tym kierunku? Co mam robić, aby go nie odstraszyć? Czy mam chwilowo odpuścić i na, nie narzucać się? Czy zrozumie błąd i będzie szczerze żałował? Czy będziemy razem? Taki, taki jest S M S. Ja sobie tylko podliczę Was, panią i pani męża, i zobaczymy, gdzie tutaj może tkwić problem. Czy na pewno już za to urodzenia u pani widzę, że tutaj problem z nerwowością jest i z porywczością. Ja bym powiedziała, że takie ma pani też zmienne emocje, czyli ma pani taką huśtawkę, <laughs> brzydko mówiąc, ale już patrzymy. <clears throat> Mhm. No tak, pani jest jeszcze taką osobą, powiedziałabym, <clears throat> która stwarza swój świat i nie za bardzo też dopuszcza do, do swojego świata inne osoby, lub jest po prostu pani nieufna i skryta z natury, to, to na pewno też jest problem. Mhm. Znaczy już jakby patrząc na wasze wspólne datę urodzenia widać, aby w ogóle nie dopuszczać do siebie innych osób, dlatego że tutaj jakby w waszej relacji ogólnie problemem też mogą być inne osoby. Ja powiem tak, no nie wiem, czy to jest dobre, czy niedobre, natomiast pani mąż jest osobą, która, no, że tak powiem, żyje chwilą, czyli tutaj też nie ma takich planów, powiedziałabym, długofalowych, ale ja bym powiedziała, że no powiedzmy na tydzień naprzód, tak, to jest to, co on jest w stanie zaplanować. Dlatego na pewno jest szansa, tak, żeby, żeby jakoś na jego zachowanie wpłynąć, ale oczywiście patrzymy, cóż się dzieje między wami.
<clears throat> Znaczy może Panią uspokoję, bo przynajmniej w tym momencie jakby rozwodu nie widzę, także, także nie ma tutaj, nie ma tutaj takiego zagrożenia. Owszem, ja bym powiedziała, że pojawiają się takie wzmianki, ale jest to wynik jakby takich nieprzemyślanych decyzji pani męża i pewnej jego chaotyczności, która, która też jest tutaj pokazana, czyli w ogóle jest to człowiek, który po prostu z dnia na dzień zmienia zdanie, tak? I właśnie, i tutaj jest również pokazana taka zmienność, czyli ja bym powiedziała, że ten, ta relacja jest taka nieuporządkowana. Pani oczywiście ma swoje tutaj racje, dlatego że no, pani jest w ogóle zła, tak, za pewne rzeczy, które się wydarzyły. Ja bym powiedziała, że dodatkowo jakby tutaj finanse panią nakręcają, czyli coś tam się dzieje z finansami i to również to wszystko się nagromadziło gdzieś i pani nie potrafi się z tym, pani nie potrafi sobie z tym poradzić. Pani musi wyluzować. Ja oczywiście za chwilkę wyciągnę dla pani karty, karty rady. Natomiast ja bym powiedziała tak, że pani mąż jest osobą, która nawet w tej swojej niestabilności, takiej, takiej chwiejności, on sam czuje się ograniczony, czyli on również potrzebuje tego porządku. Tylko problem jest tutaj raz, że z komunikacją, dlatego że pani jest bardzo nerwowa, a on nie lubi za bardzo drążyć tematów, czyli on je ucina. Pani by chciała coś wyjaśnić, a on, powiedziałabym, że gdzieś, gdzieś tutaj no, ucieka, tak? Czyli, no, czyli tutaj nad tą komunikacją rzeczywiście warto by było popracować. Natomiast niewątpliwie jest między wami uczucie, miłość. I myślę, że to jest to, co jakby pozwoli wam scalić, tak, tę relację. I mimo wszystko uważam, że jeszcze o ile do, do końca tego roku powiedzmy sobie, że będzie tak sobie, to przyszły rok naprawdę tutaj idą, idą fajne zmiany, tak? Czyli ja bym powiedziała takie pozytywne. Rozwodu nie widzę, nie, nie widzę tutaj na razie. E, oczywiście wiadomo, że kart na całe życie nie stawiamy, natomiast w tym rozkładzie nie ma czegoś takiego e, i mam nadzieję, że, i mam nadzieję, że nie będzie. Dobrze, zobaczymy, cóż ma Pani robić w takim razie z tym swoim mężem. Jak do niego podejść? <clears throat> Jak podejść do męża?
Znaczy tak, na pewno nie dopuszczać tutaj innych osób, tak? Czyli nie wiem, czy ktoś tam z rodziny lubi Wam się wtrącać, czasami tak się zdarza, to czegoś takiego nie powinno tutaj, coś takiego nie powinno mieć tutaj miejsca. Ja bym powiedziała, że w ogóle karty mówią o tym, żeby działać i to tak dynamicznie, czyli nie chodzi o to, żeby Pani go atakowała, bo właśnie przed tym jakby chce Panią ustrzec i ostrzec, natomiast żeby Pani postawiła na taką komunikację, tak? Czyli żeby Pani mu jasno artykułowała, czego Pani chce, czego Pani oczekuje, bo jakby dawanie mu takiego tutaj pola do popisu i w ogóle niech Pani nie liczy na to, że on się domyśli. Pani by chciała, żeby on robił tak, jak Pani chce i żeby on się domyślał i czytał w Pani myślach i w ogóle podążył za Pani tokiem myślenia. Natomiast on czegoś takiego nie ma. Także, także jemu trzeba jasno artykułować, jasno komunikować, jakie są Pani potrzeby, czego Pani oczekuje i wtedy rzeczywiście, rzeczywiście ten związek pójdzie, pójdzie do przodu. No takie są tutaj rady od, od kart dla Pani. I ja ze swojej strony bardzo dziękuję i mam nadzieję, że się wszystko poukłada między Wami. Życzę wszystkiego dobrego. Dobrze, proszę na żywo. Co czeka mnie w miłości w bliskim czasie? Kiedy się pojawi partner? Co mówią karty na jego temat? Ile będę miała dzieci? No szkoda, że daty urodzenia tutaj Pani nie podała. Na pewno byłoby łatwiej, ale oczywiście zapytamy karty. Dobrze, zobaczymy, cóż będzie z tym partnerem dla Pani. Już patrzymy, jak to będzie z tym partnerem dla Pani. Znaczy dużo zmian idzie, jest przed Panią. Nie powiem, że nie tylko emocjonalnych, ale i również tutaj, nie wiem, czy zawodowych. <clears throat> W każdym razie dużo takich dylematów i Pani chęć pójście, pójścia do przodu. To, to się w ten sposób pokazuje. <clears throat> Hmm. Dobrze, to znaczy ja powiem Pani tak, ponieważ ja tutaj czasu Pani nie określę, oczywiście mówimy, umawiamy się, że, że do dwóch lat taki mężczyzna będzie i on się pojawi. Tylko widzi Pani, w Pani przypadku jest coś takiego, że Pani musi parę kroków wykonać do tego, żeby ten partner się pojawił, a on się pojawi, a i owszem, i będzie to partner, z którym rzeczywiście zbuduje Pani szczęśliwy związek. Tylko raz, trzeba zrobić zabieg, powiedziałabym, opadnięcia klapek z oczu. To jest bardzo ważne dla Pani. Pani bardzo by chciała coś zmienić w swoim życiu, Pani by bardzo chciała pójść do przodu, Pani ma dużo takich rozterek emocjonalnych, ja bym powiedziała, że w ogóle stoi Pani przed, przed jakimś wyborem. I tak naprawdę to powiem tak, dopóki sama Pani tych, tych działań nie, no nie będzie sama działała, tak, to w tym momencie los może, panią, może za Panią brutalnie to rozwiązać. Przed Panią jest rozczarowanie jakimś mężczyzną, strata związana, strata związana z przeszłością i powiedziałabym, że wydarzy się w Pani życiu coś, co pozwoli Pani zupełnie zmienić um, pogląd. I tak naprawdę to w tym momencie dopiero pojawia się uzdrowienie, uzdrowienie Pani i mężczyzna, tak? Mężczyzna, który pokazuje się jako osoba starsza od Pani, osoba bardzo dynamiczna, osoba przedsiębiorcza, mężczyzna na tak zwanym stanowisku, tak? Czyli będzie to osoba o ponadprzeciętnej pozycji społecznej lub po prostu bardzo, bardzo zaradna. Na pewno starsza od Pani mężczyzna, to, to od razu Pani, Pani mówię. Spróbuję Pani określić czas, tylko tak jak mówię, to jest, u Pani to jest taki proces, który, który musi Pani przejść, natomiast oczywiście będzie Pani miała taki, takiego pana. Dobrze, już patrzymy. Już patrzymy, kiedyż go Pani pozna. Hmm. Znaczy ja bym powiedziała, że on może się nawet już w tym roku pojawić. Na pewno pojawi się od... No dobra, umówmy się, że od, od października, listopada do wiosny przyszłego roku ten mężczyzna się pojawi. I będzie to mężczyzna, który będzie dużo i bardzo szybko działał. To jest dla niego charakterystyczne. Ja bym powiedziała, że tutaj